Z Ewangelii według świętego Mateusza, siódmy rozdział, wersety od dwudziestu jeden do dwudziestu dziewięciu. Nie każdy, kto mówi do mnie, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz tylko ten, kto pełni wolę mojego Ojca, który jest w niebie. W owym dniu wielu powie mi, Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w imię Twoje? W Twoje imię wyrzucaliśmy demony i w Twoje imię dokonywaliśmy wielu niezwykłych czynów. A wtedy im powiem, nigdy was nie znałem, odejdźcie ode mnie wy, którzy postępujecie niegodziwie. Każdy, kto słucha tych moich słów i wprowadza je w czyn, jest podobny do człowieka rozsądnego, który zbudował dom na skale. Spadł ulewny deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się silne wiatry i uderzyły w ten dom. Ale on nie runął, bo zbudowany był na skale. Każdy, kto słucha tych moich słów, ale nie wprowadza ich w czyn, podobny jest do człowieka głupiego, który dom zbudował na piasku. Spadł ulewny deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się silne wiatry i uderzyły w ten dom, a on się zawalił. I upadek jego był wielki. Gdy Jezus skończył przemawiać, tłumy zdumiewały się jego nauką. W jego mowie była bowiem niezwykła moc, jakiej nie posiadali ich nauczyciele pisma. Jezus tutaj w bardzo konkretny sposób daje nam em, takie słowo, które, e, które może się wydawać na pierwszy rzut oka bardzo surowe, e, takie bezwzględne, ale mm, jest to akcent, który znowu Jezus kładzie ym, na coś, co jest po prostu istotą, co jest sednem wiary, co jest sednem ym, pójścia za Jezusem. Ponieważ ym, myślę, że to może być bardzo trudna przestrzeń, szczególnie dla osób, które są w służbie, w jakikolwiek sposób e, zaangażowane w Kościele czy we wspólnocie ym, i, e, i właśnie posługują e, w różnych dziedzinach, w różnych obszarach. I może to być taka przestrzeń właśnie trudna, taka, taka niebezpieczna w kontekście wiary, właśnie kiedy wchodzimy w służbę, wchodzimy w, w posługę i właśnie ta, ta przestrzeń, gdzie widzimy to obdarowanie, które Bóg złożył w nas, kiedy to właśnie staje się ważniejsze niż tak naprawdę sam Bóg, niż relacja z Nim. No i to właśnie Jezus pokazuje, że prowadzi na manowce i może spowodować to, że kiedy spotkamy się z Jezusem w niebie, On powie trudne słowa, powie: nigdy Cię nie znałem, nie wiem, kim jesteś.
I właśnie, żeby uniknąć tego typu <laughs> sytuacji i, i tych sytuacji, kiedy prowadzimy się na manowce, nie chcemy tego robić, nie chcemy robić sobie krzywdy w tym życiu i właśnie Jezus przed tym nas przestrzega. Potrzebujemy mieć koncentrację na właściwym miejscu. I tym, co jest tym najważniejszym dla nas, jest relacja z Jezusem. Nie to, co możemy od Niego dostać, nie to, jaki dar On włożył w nasze serca albo jakim darem jeszcze będzie nas wyposażał i co będziemy mogli przez to zrobić. To są super, bardzo ważne rzeczy i potrzebne w Kościele, potrzebne we wspólnocie. Ale centrum, tym miejscem najważniejszym, ym, tym, co powinno być zawsze na, ym, na podium, na top jeden, to jest Jezus i relacja z Nim. To by nasze serca były wciąż w ten właściwy sposób ukierunkowane, no a wtedy nie pobłądzimy. Wtedy to, co będziemy tworzyć, rzeczywiście będzie tym domem budowanym na skale. To może się wydawać, że w dzisiejszej Ewangelii są jakieś dwa fragmenty em, jakoś zupełnie niepowiązane ze sobą, ale to właśnie jedno wynika z drugiego, że zobacz, kiedy twoja relacja z Jezusem, kiedy Jezus będzie w centrum, kiedy Jezus będzie najważniejszy, to automatycznie będzie powodowało, że ty będziesz budować na skale, nie na czymś, co będzie pozornym poczuciem bezpieczeństwa, tak jak ten dom na, na piasku, ale ty będziesz właściwie osadzony, będziesz miał właściwy kierunek w życiu. Ym, bo dar, obdarowanie, charyzmaty to są dobre rzeczy, ale to może powodować, że kiedy będziesz na tym się koncentrować, no to właśnie przyjdzie wiatr, ulewa i ten dom się zawali. Ale my, jako chrześcijanie, potrzebujemy mieć solidny fundament, a nie ma nic mocniejszego niż Jezus Chrystus, Jego moc, Jego siła ym, i właśnie ten Jego fundament, na którym my potrzebujemy żyć i na nim budować. Ym, więc wierzę, że Jezus dzisiaj chce nas e, ukierunkować w tym właściwym, ym, w tą właściwą stronę, po to, żeby nas ym, nie zgubiły różne dziwne rozproszenia, które się pojawiają wokół nas, ale byśmy cały czas badali nasze serca, yy, czy idziemy w tą właściwą stronę i czy budujemy na właściwym fundamencie.